jeden. Adam Mickiewicz żył w trójkącie. W pewnym okresie swojego życia Adam Mickiewicz romansował z Karoliną Sobańską, kobietą prowadzącą w Odessie salon literacki, a jednocześnie będącą w związku z carskim urzędnikiem Janem Wittem. Fakt, że Sobańska dzieliła łoże z innym, nie przeszkadzał Mickiewiczowi w kontynuowaniu romansu. Oczywiście, wszystko zmieniło się, kiedy Sobańska okazała się agentką szpiegującą kochanków na zlecenie Witta. dwa. Adam Mickiewicz był kobieciarzem. Mickiewicz ulegał żądzom namiętności, jak przystało na romantycznego artystę. Nie tylko zakochał się w Maryli Wereszczakównie, która miała wyjść za znacznie bogatszego od Mickiewicza hrabiego Puttkamera, ale romansował także z inną mężatką, Karoliną Kowalską. trzy. Adam Mickiewicz miał problemy z potencją. Według Sławomira Kopra, Adam Mickiewicz mógł mieć chwilowe problemy z potencją. Wskazuje na to odnaleziona przez historyka korespondencja, w której traktował on o ewentualnej relacji seksualnej z Marią Szymanowską, matką jego przyszłej żony. Z panią S przyszliśmy nieco do zgody. Cóż robić, kiedy we mnie jakiś diabeł siedzi? Pierwszy raz w życiu jestem do niczego. Nie pojmuję przyczyny. Malarka tak mnie oczarowała, że stałem się dla drugich oziębły. cztery. Adam Mickiewicz miał nieślubne dzieci. Oprócz szóstki dzieci z prawego łoża, Mickiewicz miał także potomstwo z drugiego związku z Ksawerą Deybel, przynajmniej jedną córkę. Romans trwał równolegle do małżeństwa z Celiną, co więcej, Deybel mieszkać miała pod jednym dachem z Mickiewiczem, z jego chorą żoną i dziećmi. pięć. Agresywny Mickiewicz. Otóż pierwszego dnia Wielkanocy tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku poeta przebywał w salonie Kowalskiej i grał wraz z tą ostatnią i jej adoratorem, szambelanem Nartowskim w karty. W pewnym momencie doszło między mężczyznami do scysji. Nartowski był o Kowalską coraz bardziej zazdrosny. Adam postanowił nie przebierać w środkach i najpierw uderzył szambelana z impetem w twarz, a gdy ten spadł z krzesła, poeta złapał lichtarz i za jego pomocą rozbił nieszczęśnikowi głowę, najwyraźniej niezadowolony z efektów poprzedniego ciosu.